Cześć moi drodzy, witam was w dzisiejszym odcinku z Hororfield. Dzisiaj zaprezentuję wam nową postać, jaką udało mi się zdobyć w tej grze, więc zapraszam was do oglądania filmu. Nową postacią właśnie jest psychopata, więc będę mógł wam zaprezentować, jak się łapie ocalałych. Pozdobywałem sobie do niego trochę też itemów, żeby rozgrywka była o wiele ciekawsza i żeby lepiej wam to pokazać. Ulepszyłem go. I jeśli ktoś jest zainteresowany, może sobie zatrzymać w tym miejscu film i przeczytać jego historię. Myślę, że warto, bo jest bardzo ciekawa, a my przechodzimy teraz do gry. Akurat mi się trafiła nowa mapa, więc będę mógł wam pokazać. A tak, tutaj zacznę sobie od góry, bo tam jest duża przestrzeń, dlatego myślę, że tutaj mogli się gdzieś spawnić. I czekamy, aż zaczną krzyczeć albo wybuchać silniki. To będą takie pokazy, że na przykład oni się tam znajdują i będę miał już taki lekki plan, żeby ich znaleźć chociaż. No. Pewnie jak mi ten pierwszy... O, proszę. Pierwszy generator. Ale już naprawili dwa, o Boże. Zaraz mnie porobią, hopy. Dobra, użyjemy serca. I oni teraz nas nie widzą. Harpun. Boom. I mamy jednego gościa. Już mamy jednego, jeszcze tylko trzech zostało. O, patrzcie tu, patrzcie, tu są. Ty, patrzcie, dwóch naraz będę miał. Patrzcie, fatality. Od razu. Padł. Jeszcze tylko tą dziewczynkę. I zostanie jedna osoba do złapania. Patrzcie, jakie przyspieszenie. Jak tylko idę po jej krok, to patrzcie, jakie mam przyspieszenie. To jest nie do ogarnięcia. Co ona tu do domu wleciała? Nie. Patrzcie, jak ona jest niemądra. Jakbym ja dostał, to bym od razu wlatywał za drzwi. Dobra, tylko jedna nam została osoba. Chyba będzie najszybsza gra, jaką w życiu zagrałem. Jeszcze tylko jedna osoba została do złapania i wygrywamy. A patrzcie, jak ten psychopata w ogóle dziwnie chodzi. Teraz tak zauważyłem. Grałem już trochę wcześniej, żeby sobie potrenować, ale teraz zauważyłem, że on tak śmiesznie chodzi. Patrzcie to. Jakoś tak głową dziwnie kręci te ręce. Jakby miał coś niespełna rozumu. No w sumie to jest psychopata. Dobra, no pokażecie jakieś znaki. Coś wybuchnie, coś krzyknie. Ona się w ogóle nas nie boi. Bo już dawno krzyczała. Uwalniają się, patrzcie. Gary się uwolnił. No to my cię tam zaraz wsadzimy z powrotem. Wszystkich uwolniła? Co ona robi? Ludzie, ona jest jakaś nienormalna.
Wszystkich uwolniła. Trzy osoby uwolniła naraz. Patrzcie, ile śladów, o Boże. Cała grupka poszła w jedną stronę. Jakby się ją udało razem z nimi złapać, to by było nawet spoko. To co mi drzwi przed nosem zamykasz, chłopie? No dobra, łapiemy ich. Krzyczą tam z bólu. Dobra, jednego już złapałem, jeden już nie żyje, już się nie zrespi. Niby mam pościg, ale nie widzę śladów. O, są tu, dobra. Bo chyba ta dziewczynka tak ma, że jak ona zostanie zraniona, to nie widać jej śladów. Dobra, krzyczą ze strachu, z bólu, ze wszystkiego. Wyrypaliśmy drzwi. Widzę te ich kroki, ale no kurde, uciekam i tak jest przede mną, ale go nie mogę złapać. No. Wkurzające to jest, powiem szczerze. Dobra, ona tam poszła na górę do środka. Zaraz ją złapiemy, ale najgorsza jest ta jedna, co nam została. Bo jej nie idzie nigdzie znaleźć. Nie wiem, czy jej śladów nie widać. Nie wiem, czy ona ją będzie próbowała teraz ratować. O, patrzcie, tutaj silnik zostawiłem taki prawie że naprawiony. W ogóle, jeśli znajdę teraz naprawiony silnik, to ja go mogę zniszczyć, bo takie ulepszenie sobie dałem. O, patrzcie, mogę sobie zniszczyć ten silnik. Czemu się nie niszczysz? Dobra. <laughs> Ona naprawia, a ja będę jej niszczył. Tak śmiesznie. Dobra, teraz ją trzeba znaleźć, rzucimy w nią harpunem i wygrywamy. No tylko gdzie ona może być? O, widzę ją, widzę ją, już jest nasza. No czemu się harpun nie rzuca? No jest jakaś progamer. Dobra, już po tobie. Już cię mamy. Co, ona poleciała tam w lewo czy w prawo, bo już nie wiem. Tutaj też nie ma drzwi. No chyba ją zaraz znajdę. No ludzie, gdzie ona uciekła? Czy ona się zrobiła niewidzialna i jej nie mogę znaleźć teraz, czy co? Czemu żadne silniki nie wybuchają, ani ona nie krzyczy? Ona jest jakaś odporna na wszystko. Złapaliśmy trzy osoby i najtrudniej mamy, żeby złapać tą ostatnią. Normalnie tak mnie to wkurza. Tylko ona została. A czy ona tam była? Czy ten silnik był ona naprawiła ten silnik teraz. Ona go naprawiła, czyli gdzieś tu była. O, już czuję ją, czuję ją. Zaraz ją złapiemy, patrzcie. Pewnie tu na dół poszła. Choć w sumie nie, bo ona tam u góry chodziła. No nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Nie znajdziemy jej. <laughs> Najśmieszniejsze będzie, jak ona nam jeszcze ucieknie. To już będą dopiero jaja. No nie ma jej tu też. A tutaj jest silnik jakiś? Dobra, sprawdźmy sobie, co jest za tymi drzwiami. No jest silnik nienaprawiony. To ona może przyjść tutaj później.
Czemu żaden silnik nie wybucha? Ej, bo zaczyna mnie już to irytować. Serio. Tutaj też mamy silnik. Dobra, zniszczymy sobie te drzwi i zobaczymy, co jest w środku. A już to chyba nawet byłem, no, te drzwi wywaliłem. No nas zaraz porobi. Tutaj też jest silnik, ale tu jest już naprawiony. No, chodzę w kółko i nie mogę nigdzie znaleźć. Dobra, wchodzimy tutaj. Może tu będzie. Tam już widzę przez okno, że jest silnik, ale to jest tam w drugim pomieszczeniu. Tu jej nie ma, tu jej nie ma. Nigdzie jej nie ma. Gdzie ona poszła? No nie wierzę. Nie, albo ja po prostu stanę i poczekam, aż ona se naprawi. O. I poczekam, aż mi się pokaże ikona, że ona ucieka przez bramę. To chyba będzie najlepszy sposób na nią. O, tam jest, dobra. No i idziemy ją teraz złapać. Tylko pójdziemy tutaj skrótem. Okej, tu. I ona już jest nasza. Teraz harpun w nią i... No, co się stało? Uciekła nam. Nie wierzę. Ale czemu nam z gry nie wychodzi? No wyjdź już z tej gry. Dobra, opuścimy ją po prostu. O, dobra. Dostaliśmy wynagrodzenie. 7 minut, no to myślę, że będziemy mogli już kończyć odcinek. No i tak. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Jeśli wbijecie 15 łapek w górę, to nagram następny z Horrorfield. Myślę, że nowa postać, nowy bohater albo jakiś challenge zrobimy. No i subskrybujcie, a ja się już z wami żegnam. Cześć.